Odkręć końcówkę przyłącza i podłącz wąż elastyczny dopasowany do swojej instalacji. Przyłącze jest uniwersalne. Pozwala zamontować różne końcówki i złączki, więc bez problemu dobierzesz się do swojego węża ogrodowego czy sprzętu do podlewania. To urządzenie idealnie sprawdzi się w ogrodzie, do nawadniania rabat i trawnika. Wypompuje wodę ze studni, basenu czy zbiornika na deszczówkę. A w razie zalania szybko oczyści piwnicę lub garaż. Podłącz wąż wylotowy i skieruj go tam, gdzie ma trafić woda. Włącz pompę i pozwól, by pracowała w otwartym obiegu. Woda powinna płynąć cały czas. Pływak automatycznie uruchomi i zatrzyma urządzenie, a wyłącznik termiczny chroni silnik przed przegrzaniem. Uszczelnienie mechaniczne i wodoszczelny kabel umożliwiają bezpieczną pracę w zanurzeniu. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco z serią AWTOOLS testujemy.